Witam Was w kolejnym odcinku poświęconym klockom. Dzisiaj w tym odcinku bierzemy na warsztat statek Mandaloriana, Brzeszczot. Paczka zamówiona gdzieś półtora miesiąca temu. Myślałem, że już się nie zjawi, słuchajcie, bo na AliExpress możliwość śledzenia tej paczki została gdzieś tam pominięta. Dostajemy paczuszkę bez kartonu, zamówiłem klocki bez kartonu. Cena tego zestawu przy tysiącu elementów, to jest tysiąc elementów w tym brzeszczocie, to jest około dwieście sześćdziesiąt złotych bez kosztu wysyłki. Mam nadzieję, że jest instrukcja. Tu już nic nie ma. Mam nadzieję, że jest instrukcja. Jest to zestaw klocków tak zwanych Lego. Nie jest już Lepin i nie wiem, jakiej dokładnie firmy są te klocki. Jest to klon Lego siedemdziesiąt dziewięć bodajże dwieście dziewięćdziesiąt dwa Brzeszczot. W oryginalnym brzeszczocie znajdują się cztery figurki. Tu już widzę, że też mamy cztery figureczki. Jest Scout Trooper i jeszcze jakieś inne figurki. Jak złożę, to Wam pokażę. Ten odcinek poświęcimy tylko na rozpakowanie. Te woreczki mnie wkurzają, bo na filmie strasznie one szeleszczą. Zobaczmy, tych woreczków jest dość sporo. Kolejna paczka foliowa, jakiś luźny klocek się znalazł, kolejny luźny klocek. Mam nadzieję, że wszystkie klocki będą kompletne. Mamy paczuszkę z numerem dwa. Jestem ciekaw, czy w końcu Chińczycy produkujący te klocki postarali się i czy te klocki, te numery będą adekwatne do kolejnych etapów budowy. Wydaje mi się, że nie, ale spróbujemy. Tutaj mamy numer sześć. Ewidentnie są klocki oznaczone. Będziemy je segregować. Niesamowity woreczek. Dość duży worek, zamknięty z jednym małym elementem w środku. Stać ich, dlaczego by nie. Numer pięć. Nie wiem, skąd te dwa klocki się wzięły, czy dali je gratisowo, czy nie. Szyby. No i tak jak widzicie, jest tych klocków dość dużo. Tysiąc elementów, czyli kilka godzin fajnego składania i odstresowywania się przy stole. Także będę składał. Aha, jeszcze instrukcja. Chciałem Wam instrukcję pokazać. Sam jej jeszcze nie widziałem. Momencik. Dostajemy instrukcję. O, i są woreczki oznaczone e, kroki, czyli to jest ewidentnie kopia e, instrukcji Lego. E, poszukamy woreczki, postaramy się e, złożyć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu dostajemy kartkę z naklejkami. Te naklejki są dobrej jakości. Tutaj są jakieś dwie postacie w karbonicie zalane. No i tu jakieś elementy. Instrukcja pewnie standardowa, kopia Lego. I będziemy powolutku składać. No statek jest dość duży. W ogłoszeniu z AliExpress był opisany jako U C S. Podejrzewam, że to nie jest U C S. Także podczas składania będziemy też jakieś tutaj nagrywać elementy. Chciałem trochę inaczej kamerę ustawić i zobaczyć, ale nie wiem, czy jesteśmy w stanie po prostu to układanie na raz zrobić. O, I G jest z tej serii robot I G, nie pamiętam jaki to jest dokładnie model tego, czy to, to nie jest osiemdziesiąt osiem był wcześniej, a to jest chyba jakiś inny. Także zaczynamy składać.
Mm.
Klocki wczepia się bardzo lekko i powiem Wam, że jakość tych klocków naprawdę jest mega dobra w porównaniu do tych, które recenzje nagrywaliśmy ostatnio zakupionych w Polsce z four Kids, to te klocki są bez porównania lepsze. Naprawdę jakość wczepiania tych wszystkich klocków jest dużo lepsza. One naprawdę wchodzą lekko, tak jakby to było Lego. I, i naprawdę jakościowo, yy, naprawdę, naprawdę jakościowo są dużo lepsze niż poprzednie klocki, które mieliśmy. Czyli kończymy już prawie etap pierwszy zgodnie z instrukcją, tak jak było opisane woreczki. Woreczki wykorzystaliśmy wszystkie z opisem jeden. Złożyliśmy też figurki, ale na razie nie będziemy figurek prezentować. Składamy dalej.